Kubusia, narysuj kółeczko. Narysuj kółeczko. No narysuj kółeczko. Jak się rysuje kółeczko? Pokaż. Kubuś kółeczko rysuje, proszę. Ale kółeczko ładne, śliczne. Ale ładne kółeczko. A teraz narysuj oko. Narysuj oko. Oko. Ko. Ale ładne oko, ale ładne oko. Jeszcze raz. Kuba, czerwone oko teraz. Gdzie jest czerwony mazak? Kubuś?
Czerwonego mazaka nie ma, za to jest czerwona kredka.
Mamusia, chodź na chwilkę.
Ja nie jestem dla ciebie, kochanie mamusia.
Madziu, najsłodszy, najsłodsza moja żona, przyjdź na momencik.
Kuba, gdzie masz czerwoną kredkę? Hmm?
Mamusi plecy pasiaste, przepraszam.
Mm. Co to jest? Czerwona kredka.
Kubuś, narysuj czerwone oko. Proszę. Nie, zielone będzie wszystko.
Bardzo ładnie.
<laughs> Jaki on poważny, skupiony, słuchaj. Kubuś, uśmiechnij się. Jak się Kuba śmieje? <laughs>
Co tatuś robi, Kubusiu?
No to co, pomachaj dziadkom. Pomachaj dziadkom. Pomachaj babci tu. Pomachaj babci.
Pomachasz babci, Kuba?
No pomachaj babci.
I całuska.
Yeah! I całuska.
Mm.
<laughs>